Get ready for the next battle.
Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Świerszczu, a przed wami pierwszy nagrywany przeze mnie odcinek z turnieju Ashan Areny 2. Przeciwnikiem jest Losarenci, który no, ładnie sobie tutaj poradził, jeśli chodzi o statystyki, bo 18-13 naprawdę jest dobrą pozycją wyjściową. Szczęście -1, morale -3, brak morale 3, brak machin bitewnych, machin wojennych. Ogólnie to muszę od razu wspomnieć, że mój głos jest jaki jest, no ponieważ dopiero co się tam zbieram, jeśli chodzi o sprawy zdrowotne. No ale cóż, chciałem koniecznie nagrać chociaż kilka odcinków z fazy grupowej, bo poprzednie 8 wygrałem, no ale nie miałem tego jak udokumentować na YouTubie, a troszkę szkoda by było wrzucać same sesje treningowe w momencie, w którym no właśnie mamy czas trwania turnieju. Więc tak, przytulamy sobie naszego jeźdźca tutaj, bo mam jakieś takie przeczucie, że się przeciwnik ustawi na wprost. Teraz tak, żeby się nie oberwać dwukrotnie, to znaczy podwójnie od cyklopa ewentualnie, to postawimy tego ziomeczka gryfa tutaj i wjedziemy nim do przodu. Następnie ci dwaj będą wybiegać do przodu, taki atak dwuturowy troszeczkę. Tylko muszę jeszcze wiedzieć, gdzie ustawić Archanioła. O, coś takiego. Taki atak dwuturowy. I powinno być dobrze. Przeciwnik jest nastawiony na chyba, no cóż, 50 ma many, więc nie pokrzyczy jakoś bardzo. Zobaczmy, co tu się będzie działo. Ma obniżoną inicjatywę, a jednocześnie te jednostki jakoś tak dosyć szybko zaczynają. To dla mnie niedobrze, ponieważ cholera, przeczucie było złe, znaczy dobre, bo no dostanie mocny wjazd całkiem. Coś tu się poplątało z tą inicjatywą. Bardzo, bardzo dziwne to jest. Walory defensywne 0, czyli coś tu jest dorzucone. Ciekawe, pewnie jakieś rozbicie. No bez defa, no to będzie mu nie za łatwo na pewno. Ale bardzo dużo mi ściągnął. No to przyznam szczerze, jestem trochę w szoku. 53. No dobra, no to ruch, ruch za ruch, no. Jestem już przed. Zobaczmy, co się zadzieje dalej. No bo ogólnie rzecz biorąc, no najchętniej to wjechałbym tam... O, spowolnienie. Szkoda, że nie spowolnił za gryfa.
Dobra, no to generalnie jest... Oj, oj, oj. Jeżeli mi nie znaczy jeżeli przechwyci, to umrze, jeżeli nie przechwyci, no to mam bardzo duży game changer. Uwaga, próbujemy swojego szczęścia. Okej, udało się. No to mamy całkiem ładnie, powiem wam. Lecimy sobie tutaj. Ty, panie kochany, no normalnie rzuciłbym łaskę, ale rzucę świętą szarżę, bo za mało jednostek jest po drodze, żebym ucierpiał. I teraz tak, no w zasadzie super sprawą byłoby dać boską siłę na fanatyka, bo on w drugie tempo, jak wejdzie, to ze statystykami 6-6, no to naprawdę zrobi robotę. Tylko, a widzicie, on nie rozbił mi światła. <laughs> Cholera. Szkoda, bo specka Freydy działa w ten sposób, że ona by wycisnęła z tego kapłana naprawdę fajne obrażenia. Kurde, tutaj też są fajne obrażenia. Dobra, zwiększmy jemu na razie. Wybuch many jest? Nie ma wybuchu many. No to co? No to rozbił mi mrok być może? Dobra, on sięgnie mi teraz, ale czy sięgnie na dwie jednostki? Nie, bo się ustawiłem tak przypadkiem, że mi w dwie jednostki nie wiedzie. Kontra jest zabójcza, to na pewno. 30, 34, plus jeszcze no spadłoby jakieś 3 cyklopy, tak mi się wydaje. Dobra, bitewne Okej, jednak, no wiecie co, nie przemyślałem, że on tak może zrobić. <laughs> Ale to nie ma problemu, w sensie wskrzesi go Archanioł, ale później, bo to szkoda marnować. 7 Archaniołów jest w stanie wskrzesić 7 kawalerzystów. No dobra, już nie ma co marnować. Łubu-dubu. Chodź tu bliżej. I już Archanioł ma co wskrzeszać, bardzo dobrze. Dobra. Co my tutaj? Tego, bo to potem problem jest. Boskie przewodnictwo to nie ma co, ale łaska jak najbardziej. Dobra. No i fajnie, jeżeli dobrze pójdzie, to jeszcze rzucimy sobie jakieś boskie przewodnictwo potężne, na przykład na fanatyka. I fanatyk wjedzie sobie w wywernę. No to byłoby sztos. Bo ogólnie jeżeli wywerna teraz skorzysta z tego, że sięga, bo sięga, no to może albo zaatakować chyba... Nie wiem, czy kusznika nie sięgnie. Ale tego pewny nie jestem, no ale w każdym razie sięgnie na pewno Archanioła, bo tutaj powinna mieć zasięg. No i pytanie teraz, czy nie zrobi tego, dobra. 31, no to powiem, że dosyć ciekawe. Super. Bardzo ładnie. I lecimy teraz boskie przewodnictwo.
No nie, ale on nigdzie nie dojedzie. Nie ma sensu brać boskiego przewodnictwa na niego. A na niego już jest, bo on powinien naprawdę fajne obrażenia zadać temu grubemu. Boskie przewodnictwo w takim razie. 17. No. No to jest naprawdę porąbane. Ale no, udało mi się przeciwnika dosyć mocno osłabić na sam start. Jednocześnie, no wiecie, bo mogło być tak, że przeciwnik, że podżegacz przechwytuje wjazd mojego czempiona, no i ginie, ale jednocześnie wtedy Córa i Centaur stoją i myślę, żeby się to przeciwnikowi zdecydowanie bardziej opłaciło, niż to, że no tutaj dwa jakby no spadły te staki praktycznie. No i teraz tak, ja szybko obroniłem swój stack, bo czempion jest odporny na ataki, no powiedzmy każdego, kto go zaatakuje, bo bohater oddaje 3 razy mocniej, więc to jest mega spoko dla mnie. No i jeszcze będzie się trzeba pozbywać tego, ale to za chwilę. Być może skorzystam właśnie z tego. Z kusznika, żeby się go pozbyć. Dobra, co ty możesz zrobić? Boską siłę na... Oj, zdecydowanie tak. Boska siła na kusznika to naprawdę będzie sztos pomysł. On teraz ma zwiększony atak z łaski. To jeszcze dodatkowo jak zrobimy mu 7-9, to naprawdę będzie miło. No i kurde, ale strasznie dużo bije mnie. 18, tak? No ono prawie przebija mój atak. Oj, dobra. Mogę się zrobić tak. A, właśnie, jak dostanę podwójną kontrę wtedy. A tak to... No dobra, co prawda zatruję swojego konia, ale to się opłacało, bo 9 to naprawdę sporo. Dobra, i już nie mamy, no nie mamy już naszych takich rzeczy właśnie wskrzeszania, niczego, tak? Więc trzeba lecieć po swoje zwyczajnie. Ty, tak, w ogóle tak, zdecydowanie dobry pomysł. Weź ją zabij. Okej. Tutaj teraz tak, 17, tego 13, 1. Mi to się bardziej podoba jednak bicie jego na razie. Bo z hersztem są problemy, jak się go nie ubije. I to dosyć spore. Bo ogólnie ta moja taktyka, wiecie, to nie jest jakaś specjalnie wyszukana rzecz. To jest rzecz, która na przystani zwykle działa, szczególnie właśnie w orków jest to taktyka stosunkowo uniwersalna, ponieważ no macie przyspieszanie, tak? Macie szybsze ruszanie się jednostek, czego orkowie po prostu nie lubią. Macie ochronę przed z atakami najwyższych staków, gdzie orkowie no po prostu zadają największe obrażenia stakami takimi jak Cyklop, stakami takimi jak Wywerna, więc jeżeli Wywerna zaatakowałaby mi tego mojego jeźdźca, no to dostałaby takiego strzała, że tam chyba z 5 by spadło, dlatego zdecydowanie się przeciwnikowi nie opłacało tego robić. No i w sumie tyle, no to jest taka, mówię, klasyczek klasyczków i jak widać stosunkowo skuteczny też jest. Jeżeli ktoś nie wie, to chłop jest w stanie nakładać wyniszczające rany, jak widzicie ten herszt sobie stracił większość inicjatywy, stracił też prędkość, no także ten. Mogę zabić sobie oczywiście jego, no i w sumie nie ma co się oszczędzać. Boskie przewodnictwo, na niego nic nie da, bo jestem całkowicie zablokowany. Mógłbym sobie w sumie dobić ją, bo jestem w stanie to zrobić. Myk. No i w sumie tyle, no. I w sumie tyle. Generalnie za chwilę kończymy jego. Boska siła już była na wszystkich, a poza nim. O. Bo gryf też naprawdę ma fajny, dosyć spory rozrzut obrażeń, a jak mu się zmniejszy, to bije aż przyjemnie. Został tylko ten ziomeczek na pierwszym poziomie szału. No i cyklop. Powinno się jakoś to za chwilę zamknąć. Tak, zrób. Wiesz co? Kurde. Przydałoby się, żeby przeskoczył. Mam na myśli... Weź zaczekaj. Nie, nie mogę zaczekać. Muszę coś zniszczyć. To... Bo potrzebuję, żeby Frejda przeskoczyła i zaraz zobaczycie dlaczego. Nie ma. Cholera jasna. Weź się rozbiegnij. No, serio? Kurde, bo potrzebne jest to bardzo. Przeskocz ich. No, come on. Odsunąć się tak, żeby nie mógł dojść. No, proste. O, cholera jasna, no potrzebowałem 9 morale, potrzebowałem jednego ruchu. Wiecie dlaczego? Ten fanatyk, on też zmarnował potencjał. W sensie, bo powinien... A nie, dobra, nie mógł tak podejść. Ale chciałem tym fanatykiem zwrócić przeciwko niemu, a teraz już nie mogę tego zrobić. No dobra, mniejsza z tym. Nie tak miało być. To się przyspieszy. Ściągnę konterkę w takim razie z niego, bo to nie ma co. Myk. Zrobię, żeby chłop mu tam zrobił pieśń średniowiecza. No i co oni tak przestali moralować? Jak ręką odjął. Przed momentem były morale, teraz nie ma morali, no. Oj, no to tego nie chciałem, ale okej. Dobra.
Czy ja coś przegapiłem? Znaczy ja przed chwilą... O, czekaj. Podżegacz na drugim poziomie... Podżegacz na trzecim poziomie szału. No dobra, mniejsza. To tak nie miało być zdecydowanie. Ładujemy go do końca. O, już powoli kończy mu się. Co jest? W sensie... Czemu on ma nielimitowany... No dobra. I z nim, nieważne. Ale trochę nie czaję, czemu on ma nielimitowany kontratak? W sensie... Zaraz, no. Nie ma już szału. Bezlitosny kontratak, prowokowanie. No bezlitosny kontratak. Double do normal, okej, no to w porządku. GG. Dobra, ciach. Dobra. Nie do końca. Moje siadło. Dzięki wszystkim za obejrzenie tego odcinka. No poszło dosyć szybko, w sensie, ale tak jak mówię, build skuteczny. Zobaczymy, co będzie po odwróceniu parczy. Ja pamiętam dalej, jak się gra orkami na poziomie turniejowym, bo to tam ostatnio w treningówce to... A no tak. To wiecie, te 8 minut to raczej nie wiem, czy będę celował w taki build w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.